Nowa wiadomość. W nocy ze środy na czwartek dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zmarł wójt Michałowa Mirosław Walasek. Informacja zszokowała lokalną społeczność. Ludzie są zdruzgotani stratą, bo szef gminy miał opinię kompetentnego samorządowca i dobrego człowieka. Koledzy wójta Mirosława Walaska nie mogą uwierzyć w stratę. Po śmierci wójta gminą kieruje Henryka Giętka-Bębenek, sekretarz. Oto co powiedziała. Dowiedziałam rano się od koleżanki, która pochodzi z tej samej miejscowości, co pan wójt. Stało się to w nocy. Wiadomość jest straszna, powaliła wszystkich na kolana. Jeszcze wczoraj wójt był rozmawiał, był pełen życia. Załoga przyjęła tę wiadomość z wielkim smutkiem. Nie może być inaczej, bo żegnamy dobrego człowieka, kolegę szefa. Ciągle nie wierzymy w to, co się stało, powiedziała sekretarz gminy. Przyczyny śmierci jak na razie nie są znane i nie podane do publicznej wiadomości. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.